Witajcie w kolejnym odcinku naszego cyklu dwadzieścia minut ze złotem. Ja nazywam się Piotr Kwiecień.
Ja nazywam się Łukasz Chojnacki i dzisiaj lecimy dalej, jak to się mówi, z kolejnymi niuansami, z kolejnymi zagadnieniami dotyczącymi rynku złota.
No dziś temat, powiedziałbym, gorący, a właściwie no, nasza reakcja na Wasze pytania. Nie wiem, Łukasz, jak w przypadku Twoich rozmów z klientami, ale w przypadku moich rozmów z klientami w ostatnim czasie, no, najważniejsze i chyba najczęściej pojawiające się pytanie to pytanie, które zadaliśmy na początku dzisiejszej prezentacji. Czy nadal, czy dzisiaj jest jeszcze czas na inwestowanie? Czy to nadal jest dobry moment? Spróbujemy na to pytanie dziś odpowiedzieć. Ale zanim przejdziemy do meritum, no to ponieważ będziemy mówili o konkretnych cyfrach, o konkretnych liczbach, w związku z czym na początku dzisiejszego materiału muszę zawrzeć klauzulę, której nie było nigdy do tej pory, że wszystko to, co zobaczycie dzisiaj, jest naszym subiektywnym spojrzeniem na zagadnienie metali szlachetnych, w szczególności złota. No i nie traktujcie tego jako bezpośredniej rekomendacji.
Warto jednak pamiętać o tym, że bazujemy na faktach historycznych. Odnosimy się do takich materiałów, które są rzetelnie przygotowane. Zresztą każdy z nas może sam sobie sprawdzić y, historię i oszacować, ocenić to, o czym my w zasadzie mówimy. Do czego też zresztą nakłaniamy, ponieważ warto, y, warto samemu sprawdzać historię. Historia zawiera i mówi o takich mechanizmach, które nad wyraz często lubią się powtarzać, a jeśli historia nie zmieni swojego gustu, to najwyraźniej nasze prognozy się sprawdzą. Dobrze.
Do rzeczy zatem.
Kiedy jest czas na inwestowanie w złoto? Właśnie, Piotrze, mówi, że no, te pytanie ostatnimi czasy dosyć często pada. Dlaczego w ogóle pada jeszcze częściej niż wcześniej? Dlatego, że w moim przekonaniu wzrosty złota w ostatnich miesiącach były tak nagłe, że wiele osób zaczyna mieć wątpliwości, czy to już nie jest koniec. Ja pamiętam, że jeszcze kilka miesięcy temu, kiedy uncja złota kosztowała mniej więcej sześć tysięcy trzysta złotych, przeczytałem na jednym z portali finansowych wypowiedź pewnego tak zwanego eksperta, że to jest koniec wzrostów na złocie, ponieważ jest to rekord historyczny złota. To, że coś bije rekord, wcale nie oznacza, że nie może pobić kolejnego. W tej chwili cena sześć tysięcy trzysta złotych za uncję złota to jest marzenie, marzenie ściętej głowy.
Byłaby niezłą promocją. <laughs> Tak jest.
No tak, dynamika wzrostów zaskoczyła nawet ludzi z branży, czyli nas, bo rzeczywiście mamy do czynienia ze spektakularnym wzrostem w ciągu tych ostatnich kilku, kilkunastu miesięcy. Stąd też to pytanie pojawia się często, czy, czy ta cena jest jeszcze atrakcyjna, czy można w tym momencie jeszcze bezpiecznie i spokojnie kupować złoto? Na to pytanie chcemy odpowiedzieć.
No właśnie, wątpliwości nie mają te osoby, które znają mechanizmy. Niestety mechanizmów nas się nie uczy, a my o tych mechanizmach opowiadamy. I pierwszą rzecz, na którą należy tutaj zwrócić uwagę, to jest to, że złoto jest niejako funkcją inflacji. Co to oznacza? No, kiedy człowiek prześledzi etymologię słowa inflacja, wnet y, zaczyna łapać, że w dawnych czasach, w momencie, kiedy nieco ponad sto lat temu inflacja zaczęła być w ogóle definiowana, ona oczywiście istnieje od tysiącleci, natomiast do słowników ekonomicznych, do terminologii ekonomicznej wkradła się nieco ponad sto lat temu. Więc kiedy ta inflacja była tworzona jako pojęcie, była definiowana jako wzrost podaży pieniądza. Współcześnie my inflację kojarzymy ze wzrostem cen. To jest wielki błąd. Dlaczego? Dlatego, że ta definicja niejako usuwa w, dzień, w cień głównego winowajcę wzrostów cen.
Tak, mówimy o konsekwencji, a nie o przyczynie pierwotnej tak naprawdę.
Otóż to. Inflacja to jest wzrost podaży pieniądza. W momencie, kiedy zalewa nas potężna ilość papierowych środków płatniczych, czy w chwili bieżącej cyfrowych, zaczyna dochodzić do wzrostu cen. To jest konsekwencja inflacji, tak jak powiedziałeś, Piotrze, a sama inflacja to jest po prostu wzrost podaży pieniądza. Nie mówi się powszechnie o tym, jak bardzo inflacja w tej chwili rośnie, czyli inflacja poprawnie rozumiana, czyli jako wzrost podaży pieniądza. Tak więc złoto jest funkcją tej inflacji, ale nie wszyscy jesteśmy w stanie to zobaczyć.
Naturalną konsekwencją tej sytuacji jest oczywiście wzrost cen towarów, usług, no i oczywiście złota również. Powiedziałeś o tej funkcji inflacyjnej złota, natomiast ja dodam jeszcze jedną rzecz, że ta polityka banków centralnych w tej chwili, polityka proinflacyjna właśnie, jest dla nas w pewnym sensie gwarancją wzrostu ceny złota, stałego, stabilnego cen, wzrostu ceny złota. Natomiast no, należy podkreślić rzecz jeszcze jedną, że w historii zdarzały się i śmiem twierdzić, że zdarzać się będą okresy, w których cena złota rośnie znacznie bardziej dynamicznie niż ta naturalna odpowiedź na inflację, prawda?
Wiesz, to jest przewrot, to jest, to jest bardzo przewrotne, że banki centralne w pewien sposób gwarantują wzrost ceny złota, ponieważ banki centralne no, uprawiają politykę do druku pieniądza.
Nie dzieje.
Jeszcze kilka lat temu na stronie naszego polskiego banku centralnego Widniał pewien baner graficzny, na którym było napisane: dbamy o wartość pieniądza. Kilka dni temu pozwoliłem sobie odwiedzić stronę N B P U. Okazuje się, że nie ma tego baneru. Nie jest już napisane dbamy o wartość pieniądza. Co to znaczy dbać o wartość pieniądza? Dbać o wartość pieniądza oznacza dbać o siłę nabywczą środka płatniczego. Gdyby dawny Polski Bank Centralny dbał o wartość, o siłę nabywczą tych pieniędzy, wciąż moglibyśmy tymi pieniędzmi płacić. Tymczasem okazuje się, że za pięćdziesiąt złotych z panem Karolem Świerczewskim nic nie można kupić.
Mało tego, <clears throat> gdyby bank dbał rzeczywiście o wartość tego pieniądza, to prawdopodobnie dziś za te pięćdziesiąt złotych moglibyśmy nabyć niewiele mniejszą ilość towarów lub usług niż w latach osiemdziesiątych, kiedy ten banknot się pojawił.
Tak. Możemy też zobaczyć, jak wygląda. Oczywiście, to nie jest, ktoś mógłby rzec, że to nie jest w tej chwili współcześnie środek płatniczy oficjalny. Ta złota moneta pochodzi z końcówki dziewiętnastego wieku. Ona była kiedyś środkiem płatniczym oficjalnie. W tej chwili nie jest, ale my tą monetę możemy zamienić na współczesny pieniądz, papierowy czy cyfrowy, i w tym momencie możemy za te pieniądze kupić coś innego. Więc można powiedzieć, a nawet trzeba, że złoto wciąż posiada wartość nabywczą, siłę nabywczą. Można tą monetę zamienić na różne to, towary, usługi.
Myślę, że skoro już dotknąłeś tematu <clears throat> tej konkretnej monety, to warto zwrócić uwagę na jeden detal. Otóż ta moneta to nominał dziesięć amerykańskich dolarów. Dziś tę monetę bez najmniejszego problemu możemy zamienić na tysiąc ponad amerykańskich dolarów. To pokazuje, jak ten metal potrafi w czasie przenieść siłę nabywczą naszych oszczędności.
No właśnie, więc <laughs> wiemy już, że złoto jest funkcją inflacji. Skoro jest i wiemy, że inflacja istnieje, a więc podaż pieniądza permanentnie rośnie, jak to jest, że większość osób kompletnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że złoto jest fenomenalnym nośnikiem wartości i dlaczego tak wiele osób w tej chwili jest skupionych właśnie na innych aktywach finansowych. Oczywiście, każdy inwestuje w to, co lubi, to, na czym się zna, natomiast branża, y, rynek złota jest rynkiem niszowym, co też jest przewrotne. Dlaczego? Dlatego, że przez całe tysiąclecia to była podstawa systemów monetarnych, a w zasadzie to srebro było podstawą systemów monetarnych. E,
Szczególnie w obrocie klasy średniej i ubóstwa, tak nazwijmy to w ten sposób.
dokładnie tak. I,
Złoto było zarezerwowane raczej dla szlachty i rządzących.
i, i nagle przychodzi wiek dwudziesty, kiedy rozwija się bankowość centralna, o czym też jeszcze będziemy mówić, i nagle złoto ginie z obiegu. Na krótki moment Ludzie zaczynają się odzwyczajać, potem wchodzi nam to w nawyk i w tej chwili my w ogóle o tym nie pamiętamy. I
Idziemy dalej. Idziemy dalej, bo ciekawym i wartym podkreślenia jest to, że ten wzrost ceny złota nie jest proporcjonalny do kreacji pieniądza, do poziomu inflacji realizowanego przez banki centralne.
nie może być. Nie może być z kilku różnych względów. Natomiast ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, panowie, skoro złoto jest funkcją inflacji, to znaczy, że jak tylko wzrośnie podaż pieniądza, natychmiast powinien, powinna wzrosnąć cena złota. No niestety nie może być to, to aż tak bardzo e, zgodne, tak jak tutaj możecie zauważyć na wykresie. Dlaczego? Dlatego, że gdyby złoto idealnie kopiowało podaż pieniądza, <clears throat> wnet by się okazało, że złoto byłoby tak przewidywalne, że każdy by je chciał mieć. Cel inflacyjny przez całe lata z reguły wynosił mniej więcej dwa, dwa i pół do trzech procent w zależności od banku centralnego. To jest bardzo przewidywalna kwota. Gdyby złoto naśladowało ruchy wzrostu podaży pieniądza, każdy by chciał je kupować. Natomiast w przypadku złota, jak to powiedział pewien klasyk, wygląda to w ten sposób, że idzie ono dwa kroki do przodu, jeden do tyłu. Dwa kroki do przodu, jeden do tyłu. W momencie, kiedy robi jeden krok do tyłu, większość osób zaczyna nabierać wątpliwości.
Czyli wracając do naszego pytania, czy to jest dobry czas na kupowanie złota, no, patrząc przez pryzmat funkcji inflacyjnej i polityki banków centralnych, właściwie nie ma to znaczenia, kiedy, kiedy złoto nabywamy, bo no, ta polityka jest dla nas gwarancją systematycznego wzrostu ceny złota.
Zgadza się.
A
Ko- o właśnie, kolejna rzecz. Dlaczego też złoto nie reaguje natychmiast na wzrost podaży pieniądza? Dlaczego to się nie odbija w jej cenie? Wyobraźmy sobie, że istnieje bank centralny, w każdym kraju w zasadzie istnieje, i on nagle emituje potężną ilość pieniądza. Te pieniądze trafiają na rynek. Siłą prawa popytu i podaży, tam gdzie te pieniądze trafiają w stopniu największym, tam natychmiast jest reakcja w postaci wzrostu cen. Niestety, a może stety, pieniądze potrafią trafiać na różne rynki, na, do różnych branż. Więc to, że bank centralny emituje potężną ilość pieniądza, nie oznacza to, że wszędzie równomiernie rośnie cena.
to może oznaczać, że rosną na przykład ceny nieruchomości, a cena srebra zupełnie nie reaguje na tę rosnącą podaż pieniędzy.
O właśnie.
Do czasu.
Tak, myślę, że w uproszczeniu możemy pokazać taki wykres. To w zasadzie działa jak wykres prądu trójfazowego.
I tak wygląda.
Różne, różne rynki mają bessy, hossy, bessy, hossy. One nigdy się nie pokrywają ze sobą. Czyli pieniądz wyemitowany przez bank centralny wpływa do jednej gałęzi przemysłu, na jakiś dany rynek, na przykład do nieruchomości, tak jak powiedziałeś, Piotrze.
Potem z niego ucieka. Dany rynek zaczyna przeżywać bessę, ale te pieniądze gdzieś muszą się skierować, więc mogą pójść na rynek akcji albo mogą pójść na rynek obligacji. To, to nie jest do końca tak naprawdę w pełni przewidywalne w krótkim okresie. W długim okresie my i tak wiemy, że te pieniądze w pewnym momencie muszą się rozłożyć na całym rynku i summa summarum trafiają też na rynek złota. Kiedy trafiają, kiedy nie trafiają, już do tego zmierzamy. E, tak, słuchajcie, w długim terminie złoto nie tylko spełnia funkcję inflacyjną. Złoto potrafi też spełniać funkcję inwestycyjną, a więc daje stopę zwrotu wyższą niż inflacja. Więc nie tylko kupując złoto możemy ochronić swoje środki przez nas zgromadzone, ale możemy odnotować dużo większe zyski, tak jak miało to miejsce w ostatnich miesiącach. Nie pamiętam już liczb, ale wzrost cen złota w ostatnich dwunastu osiemnastu miesiącach był bardzo spektakularny.
No, istotne i kluczowe jest, aby wiedzieć, kiedy zaangażować się, a później kiedy z tego rynku wyjść. W związku z czym no, chcemy powiedzieć jeszcze kilka słów na temat tych okoliczności właśnie, które mogą nam dać pewną wskazówkę na przyszłość. Otóż w historii mieliśmy kilka sytuacji, które w pewnym sensie wyprzedzały spektakularny wzrost ceny złota. I w moim przekonaniu okoliczności, z którymi mamy do czynienia obecnie, są bardzo, bardzo podobne do tych z lat dwudziestych ubiegłego stulecia i z lat no, siedemdziesiątych właściwie powinienem powiedzieć. Będziemy jeszcze do tego wracać, ale
E, <clears throat> można w zasadzie znaleźć nasze wcześniejsze nagrania, gdzie mówimy o pierwszej i drugiej kumulacji złota. I to jest to, o czym Ty mówisz. W tej chwili naszym zdaniem trwa tak zwana trzecia kumulacja złota. Czym w ogóle się charakteryzowały te okresy? My już wcześniej mówiliśmy o tym, ale nie, nie, nie dodaliśmy pewnej jednej istotnej rzeczy. Zanim cena złota jest weryfikowana przez rynek, istnieje coś takiego jak trend boczny. Kiedy coś idzie bokiem, na przykład cena na wykresie, wtedy nikt się tym nie interesuje. Kiedy nie ma fajerwerków, kiedy nie ma głośno, kiedy nagłówki gazet nie piszą wprost o złocie czy o srebrze, wtedy niewiele osób się tym interesuje. Stare powiedzenie branży inwestycyjnej mówi, że mądry pieniądz lubi ciszę. Mądry pieniądz lubi ciszę. To znaczy, że najlepszym momentem na wejście w daną inwestycję jest nierzadko moment, czas, w którym cena idzie sobie w tak zwanym trendzie bocznym.
Mamy tutaj wykres. To jest wykres ceny złota w złotówkach, za uncję rzecz jasna. I zaznaczyłem tutaj y, pewne obszary. Rzućcie sobie okiem. W czerwonych ramkach jest zaznaczony okres poprzedzający nagły wzrost ceny złota. I tu wyraźnie widać, że jest to trend mniej więcej boczny. Nagle w krótkim okresie czasu cena próbuje dogonić, yy, czy rynek w zasadzie weryfikuje cenę złota i ten wzrost jest spektakularny. W krótkim czasie zaczynają się pojawiać na wykresach świece pionowe. Następnie znów dochodzi do pewnej jakiejś tam konsolidacji, rynek sobie spokojnie zaczyna iść bokiem, nie ma fajerwerków, nie ma głośno w gazetach. Ludzie zaczynają się, przestają się tym interesować, zaczynają nabierać wątpliwości, może to już jest koniec wzrostów. I nagle bum, zaczyna dochodzić do kolejnego wzrostu. To, te tutaj nagłe wzrosty to jest tylko z okresu ostatnich dziewiętnastu lat, kiedy człowiek prześledzi wykresy z wszystkich innych poprzednich dekad, a nawet stuleci, widzi, że mniej więcej tak samo to wyglądało, jeśli chodzi o łapanie wartości nabywczej złota, bo złoto jest wyceniane nominalnie tak naprawdę dopiero od kilku dekad. Co ty o tym sądzisz?
Hmm. Co mogę powiedzieć? No, wygląda na to, że <clears throat> te okoliczności, które nazwałeś wprost, o czym mówiliśmy już wcześniej, trzecią kumulacją złota, mogą nas przenieść do zupełnie innej przestrzeni, jeżeli chodzi o wycenę złota. I to, od czego właściwie zaczęliśmy nasze dzisiejsze spotkanie, od tego, że rekord wyceny z roku dwa tysiące jedenastego został pobity, że przekroczyliśmy dwa tysiące dolarów za uncję, no może być w mojej ocenie preludium do naprawdę spektakularnych, dynamicznych wzrostów w najbliższych kilkunastu miesiącach, może kilku latach, tego oczywiście nie wiem.
Czas na liczby. Przeanalizowaliśmy wzrosty w wieku dwudziestym pierwszym, tak w złotówkach, jak i w dolarach. Rzecz jasna mowa o złocie. Złotówki. Rzućcie sobie okiem na nasz wykres. Od czasu pierwszej sesji w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy uncja złota była wyceniana na tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, do dnia piętnastego września bieżącego roku cena wzrosła o pięćset siedemnaście procent. To bije na głowę całkowicie wskaźniki inflacji. Całkowicie. Czyli to nie tylko złoto pozwoliło ochronić yy, siłę nabywczą swoich oszczędności, ale dodatkowo dało zarobić. Nie inaczej rzecz się miała z dolarem.
Z dwustu osiemdziesięciu ośmiu dolarów, które były pierwotną wyceną uncji złota w dwudziestym pierwszym wieku na pierwszej sesji, to była cena otwarcia. No, od tamtego momentu do dnia dzisiejszego mamy wycenę na poziomie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary. Oczywiście mogły istnieć branże, mogły istnieć inne aktywa, które dały zarobić więcej. Natomiast najważniejsza rzecz, ryzyka.
Z jakim poziomem akceptowania ryzyka należało się liczyć?
To jest przewidywalne. To jest przewidywalne przede wszystkim dlatego, że jest zdecentralizowane. Trzeba też być obiektywnym. Nie zawsze złoto święciło sukcesy, pomimo wzrostu podaży pieniądza. Lata osiemdziesiąte.
Mieliśmy w historii okresy, właśnie tak jak powiedziałeś, lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte ubiegłego stulecia, no i lata dwa tysiące jedenasty dwa tysiące piętnasty, kiedy to cena złota spadała. Mieliśmy do czynienia z korektą wyceny. Natomiast no, jedno trzeba podkreślić i chciałbym, żeby to wybrzmiało nam tutaj jednoznacznie. Nawet jeżeli pojawiała się dłuższa czy krótsza korekta, cena złota nigdy, podkreślam to, nigdy nie wracała w okolice poziomów, z których przed tymi spektakularnymi wzrostami startowała. Więc jeżeli w latach siedemdziesiątych czy pod koniec lat sześćdziesiątych wycena uncji złota na poziomie około czterdziestu dolarów, trzydziestu pięciu nominalnie czy oficjalnie, ale około czterdziestu na wolnym rynku startowała po to, aby osiągnąć osiemset pięćdziesiąt dolarów w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, to kolejne dwie dekady będące korektą tejże ceny nigdy nie sprowadziły tej ceny w okolice nawet stu dolarów, nie wspomnę już o pięćdziesięciu. Zawsze było to w okolicach trzystu, prawda?
Warto powiedzieć, jak to wyglądało od strony historycznej, lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte zwłaszcza, to był tak zwany kryzys inflacyjny, czyli ilość papierowego dolara zalewała świat. Siłą rzeczy ceny towarów i usług musiały rosnąć w górę, na czele z ropą wtedy. Stąd też mówi się, że w latach siedemdziesiątych był tak zwany kryzys naftowy. Tak więc te pieniądze rosły na swojej podaży, zaczęły wnikać na rynki, no i cena złota, cena srebra eksplodowały na początku lat osiemdziesiątych. Jeszcze na początku lat siedemdziesiątych ta cena, jak mówiłeś, wynosiła trzydzieści pięć dolarów. Następnie no, doszło do tej eksplozji i nagłego załamania się ceny złota. Ale ta cena złota nigdy w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych nie spadła poniżej pewnych pułapów. I te pułapy to były bodajże chyba dwieście siedemdziesiąt dolarów, więc można powiedzieć, że mniej więcej przez dwie dekady cena uncji złota wynosi trzysta dolarów. Podczas gdy w latach siedemdziesiątych cały czas wynosiła trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa i tak dalej. Tak więc był wystrzał, ale, ale dołek, który później był zaliczony, czyli nazwijmy to już tym językiem technicznym linią wsparcia, nigdy nie zszedł poniżej pewnych poziomów, które były o niebo wyższe niż wskaźniki Z dekady.
I to znów jest I to był znów ten fragment wykresu, który pokazywałeś wcześniej w tym czerwonym prostokącie takiego klasycznego trendu bocznego, aż do momentu, kiedy pojawił się kolejny wystrzał i znów wzrost wyceny złota spektakularny.
Warto dodać na koniec, bo zbliżamy się do końca tego odcinka, że za tą bessę na rynku metali była też odpowiedzialna polityka stóp procentowych prowadzona czy wprowadzona przez prezydenta Reagana. Na czym to polegało? Pieniądz musiał zostać wzmocniony. W jaki sposób podniesiono stopy procentowe, co oznacza, że szybkość przyrostu podaży pieniądza po prostu wyhamowała. Ludzie zaczęli szanować i banki, i instytucje finansowe pieniądz, zaczęto się nim posługiwać coraz bardziej racjonalnie, nie spekulowano nim tak jak wcześniej, nie drukowano go na potęgę, stąd zainteresowanie złotem spadło z rynku złota, z rynku metali szlachetnych pieniądz odpłynął, wpłynął na inne rynki kapitałowe i tam zaczęło się całe szaleństwo inwestycyjne, spekulacyjne, co zaczęło zbierać swoje żniwa z końcem lat osiemdziesiątych, a następnie na początku dwudziestego pierwszego wieku.
Tak więc podsumowując, powiem tak. Polityka centra- banków centralnych gwarantuje nam wzrost ceny złota. W związku z czym tylko i wyłącznie z tej perspektywy patrząc, zawsze jest dobry czas na zakupy złota.
I będziemy o tym mówić dalej w kolejnym odcinku. Dziękujemy póki co za uwagę.